drugiego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku.
Début novembre, la Volga devient difficilement franchissable à cause des glaces.
Początek listopada. Kra na Wołdze zaczyna utrudniać żeglugę. Po rzece nie da się już pływać, ale nie można jeszcze chodzić ani jeździć ciężarówkami po lodzie.
Elle n'est plus tout à fait navigable et on ne peut pas encore y marcher et circuler en camion. On tente de continuer à approvisionner Tchouikov et la soixante-deuxième armée par des barques et des petits bateaux blindés.
Rosjanie wciąż starają się dostarczać sześćdziesiątej drugiej Armii zaopatrzenie barkami i małymi pancernikami.
Pour les Allemands, l'hiver est une épreuve terrible.
Zima to dla Niemców straszliwe doświadczenie.
Leurs voies d'approvisionnement sont très étroites et sous la menace des partisans qui combattent derrière leur
Ich drogi zaopatrzenia są bardzo rozciągnięte, a na zapleczu frontu narażone na ataki partyzantów. Żołnierzom Paulusa zaczyna rozpaczliwie brakować amunicji i żywności.
Les soldats de Paulus commencent à manquer cruellement de munitions et de ravitaillement.
Wojna jest wszechobecna.
La guerre est partout. Dans Stalingrad, mais aussi autour de Stalingrad, les civils ne sont pas à l'abri.
Cywile nie są bezpieczni w Stalingradzie ani w jego okolicach.
Une de nos infirmières a été faite prisonnière.
Opowiada pielęgniarka Larysa.
Le surlendemain, nous l'avons retrouvée.
Jedna z sióstr dostała się do niewoli.
Les yeux crevés, les seins coupés.
Dwa dni później znaleźliśmy jej ciało.
Ils l'avaient empalée.
Miała wyłupane oczy, odcięte piersi.
Elle Elle était toute blanche et ses cheveux étaient devenus gris.
Wbili ją na pal. Jej ciało było białe od mrozu, a włosy siwe.
Elle avait dix-neuf ans.
Miała dziewiętnaście lat.